Zauważyliśmy, że istnieje wiele produktów reklamowanych jako zdrowe, a w rzeczywistości one spowalniają twój proces zdrowienia i chudnięcia i wcale takie zdrowe nie są. W tym odcinku powiemy Tobie, wymienimy 5 takich produktów, które podszywają się pod produkty zdrowe, a tak naprawdę są niczym innym, tylko dodatkową frustracją. Jedna z najczęściej powtarzanych historii w naszych gabinetach, często się tak zdarza, że zaczynacie proces zdrowienia, wybieracie produkty zdrowe, oznaczane tymi naklejkami fit, dla zdrowia, niskokaloryczne, ale to nie przekłada się na wasze efekty, to nie przekłada się na zdrowie metaboliczne. Potem wracacie do gabinetu dietetycznego, który rozpisał wam redukcję kaloryczną i te fit produkty. Mówicie, że coś idzie nie tak, a dietetyk na to: proszę jeszcze bardziej redukować kalorie, to pani wina. Jesteście zdeterminowani, żeby zrobić wszystko tak jak należy, tak jak mówi ten profesjonalista, ale efektów nie widzicie i nic dziwnego, że zaczynacie czuć wewnętrzną frustrację. Coś ewidentnie was blokuje i w tym filmie powiemy wam, jakie to produkty blokują spalanie tkanki tłuszczowej i dlaczego blokują.
Bracia Rodzeń.
W jakim celu w ogóle zdecydowaliśmy się nagrać ten oto film? Przyczyn jest kilka. Po pierwsze, chcemy pomóc Tobie zdrowo schudnąć i wycofać insulinooporność, bo jak się okazuje, w środowisku, w tym otoczeniu marketingowo-wysokowęglowodanowym naprawdę jest to nie takie łatwe. Okazuje się, że ponad 40% Polaków choruje na insulinooporność i to jest ogromny problem, dlatego że niewycofana insulinooporność to cukrzyca za około 10 do 15 lat. I oczywiście problem polega na tym, że jeżeli się odchudzasz, to nie chodzi tylko o odchudzanie. Odchudzanie występuje niejako efekt uboczny zdrowienia metabolicznego. Prawda jest taka, że nawet do 90% osób z nadwagą, z otyłością to osoby z insulinoopornością. I dopóki nie dojdziesz do źródła przyczyny, dopóki nie dojdziesz do tego korzenia, którego trzeba wyleczyć, to nie poradzisz sobie z tym problemem, a wyzwanie jest takie, że systemowe zalecenia mówią, że masz jeść produkty, które nie dość, że nie pomagają, to jeszcze dolewają oliwy do ognia, bo nakręcają insulinooporność poprzez nakręcanie hiperinsulinemii, czyli podkręcają tą insulinę. Dodatkową motywacją do nagrania tego filmu jest fakt, że chcemy przestrzec Ciebie przed sprytnymi technikami manipulacji i po prostu wszechobecną reklamą, która wmawia rzeczy, które niestety
Nie są prawdziwe i kończy się to najczęściej frustracją i dodatkowymi kilogramami.
Ja mam wrażenie, że firmy produkujące te produkty, one dokładnie wiedzą, jakie są trendy i dokładnie wiedzą, czego szukają osoby świadome i zdeterminowane.
A na pewno dobrze wiedzą, jak opakować produkt, bo te produkty fit, zdrowe, rzekomo zdrowe są bardzo dobrze i sprawnie opakowane. Wiedzą, jak oznaczyć ten produkt, żeby wydawał się być zdrowy i wiedzą, jakich haseł użyć, żeby chwycić to w trakcie odchudzania.
Drugi problem z tej dziedziny to jest wymyślanie nazw zamiast cukru. Większość osób już zdaje sobie sprawę z tego, że cukier jest szkodliwy, jakie powoduje działania, nakręca stan zapalny, a firmy prześcigają się, jak nas tutaj dookoła wziąć i wymyślić inną taką łagodną nazwę cukru i o tym będzie w szczegółach za chwilę.
No bo wystarczy dodać aspartam, no bo wystarczy dodać maltodekstrynę, wystarczy dodać sukralozę i inne wręcz toksyczne substancje chemiczne, a to już daje prawo producentom tych fit produktów, żeby napisać, że taki produkt nie zawiera cukru.
I to jest jeszcze, można powiedzieć, takie ekstremalne, ale wystarczy też dodać sok malinowy zagęszczony i większość jeszcze osób niestety myśli, że to faktycznie jest zdrowe.
Nagrywamy ten film jeszcze po to, żeby przestrzec Was przed produktami pełnymi witamin i minerałów, ale pamiętajcie, te witaminy i minerały są tam tylko po to, żeby przykryć te substancje, chociażby słodzące, które nie mają nic wspólnego ze zdrowiem. Więc wiele jest tych rzeczy, przed którymi chcielibyśmy Was przestrzec i po to jest właśnie ten film.
No i wreszcie chcemy Cię przekonać, że odchudzanie nie jest trudną walką, nie jest w ogóle walką, ale pod warunkiem, że jest robione z wiedzą. Pod warunkiem, że ta wiedza jest wiedzą niezależną, a nie na przykład taką promowaną przez aktualne zalecenia Polskiego Towarzystwa Leczenia Otyłości, w którym, zobaczcie, nie jest zalecana dieta ketogeniczna.
I właśnie dlatego dzięki albo przez tą zależną wiedzę, chociażby promowaną przez różnego rodzaju instytucje, idąc do dietetyka, dostaniesz listę pysznych produktów zdrowych, które zablokują twoje spalanie tkanki tłuszczowej, a przecież ty robisz dokładnie to, co tobie kazano.
No i w końcu przypominam sobie taką sytuację. Uczyłem się do egzaminu ze specjalizacji interny ze Szczeklika i tam jasno jest napisane: spalanie tkanki tłuszczowej odbywa się w środowisku niskoinsulinowym. Jeżeli będziemy stosować produkty, które podkręcają nam insulinę, to będziemy działać wbrew fizjologii. Nie da się schudnąć wbrew fizjologii.
To w takim razie zaczynamy. Przedstawimy Wam 5 produktów, które spowolnią, a wręcz zahamują spalanie tkanki tłuszczowej i wyjaśnimy, dlaczego ten produkt właśnie ma takie magiczne moce, a właściwie to fizjologiczne moce hamowania odchudzania.
Produkt numer 1 to są wszystkie te jogurty fit bez cukru, dla sportowców z pełnymi kawałkami owoców. A widzę, że ci się oczka już zaczynają świecić.
A, bo mi się przypomniała ta reklama Jogobella, Jogobella, da ta la ta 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 te te te. Ja dałem się nabrać na tą reklamę i pamiętam, kupowałem takie Jogobelle dwie, jak jechałem na dyżur, no bo tak mi się skleiło, że wszyscy dookoła powtarzali, że przecież te pełne owoce są zdrowe, więc no i skoro produkt ma owoce i nie ma cukru, to jest zdrowy. W tamtych czasach jeszcze wybierałem produkt cukrowy, bo głupi byłem, po prostu niedouczony, ignorant, ale te owoce ocieplały cały wizerunek Jogobelki.
Tak, pokażmy w takim razie, co ty wybierałeś. Przygotowałem, zobaczcie tutaj na ten obraz, jaki jest skład tego, co Mateusz kiedyś jadł. Jest tutaj cukier, jest tutaj syrop glukozowo-fruktozowy, są jeszcze inne dodatki i zagęszczone soki właśnie z owoców.
Jezu, jaka ślinka.
To wszystko w kosmos wręcz winduje twoją insulinę przy insulinooporności, a insulinooporność to hiperinsulinemia.
I ja pamiętam, że byłem wtedy aktywnym człowiekiem, no całkiem nieźle, sporo się ruszałem, biegałem, pamiętam wtedy, ale brzuch rósł. Teraz już wiem dlaczego, bo ja pamiętam jeszcze, oprócz tej jogobeli, lubiłem sobie tam kupić bułeczkę pszenną, taką chrupiącą i ugryźć, jak ten jogurcik wrzucałem do żołądka.
Ja bym się nie zdziwił, jakbyś powiedział, że jeszcze lubisz tą bułeczkę z jogurtem przegryźć bananem, no bo przecież były czasy Adama Małysza. Adam Małysz skakał i przeskakiwał skocznie. Cały naród się przecież zbierał przed telewizorem i wszyscy wręcz bardzo często też płakaliśmy z radości.
A teraz wszystko jasne, te produkty i te składniki, które tu widzicie, one działają konkretnie na twój organizm. Podnoszą insulinę, a podniesiona insulina, podwyższona insulina to zablokowanie spalania tkanki tłuszczowej. Już same owoce. No tutaj ja wybierałem te wysokocukrowe owoce, to już jest cukier, naturalny, ale cukier. Ale moje składniki, czyli moje jogurty miały jednak sporo cukru, który podwyższał insulinę, no i blokada spalania tkanki tłuszczowej była wręcz na wiele godzin.
I przykre to jest w tym kontekście, że załóżmy kobieta, która chce się odchudzać i też biega, no bo poszła do klasycznego dietetyka, on jej zalecił, masz biegać 5 razy w tygodniu, ale bez problemu wystarczy popatrzeć sobie na kalorykę danego produktu, wybierać produkty bez cukru. No i teraz zobaczcie, wybraliśmy taki jogurt. Mateusz, jak ty byś był dzisiaj systemowy, to pewnie byś wybrał teraz ten jogurt, który widzimy tutaj w filmie. Cukru nie ma, ale zobaczcie, jakie sztuczki zostały zastosowane przez producentów tego jogurtu. Są dwie gwiazdki, które mówią, że nie ma dodanych cukrów, ale cukry są występujące w sposób naturalny.
W jaki? Zagęszczone soki. Musimy zdać sobie sprawę z tego, że zagęszczone soki z jakiegokolwiek owocu czy z buraka to jest cukier w czystej postaci.
Koniec, kropka, nie ma tutaj z tym dyskusji, to jest po prostu cukier, inna nazwa cukru. Twój organizm nie wie, przykro mi to stwierdzić, że spożywasz zagęszczony sok z buraka czerwonego albo zagęszczony sok z naturalnej malinki. Spożywasz po prostu cukier.
I widzę tą osobę, która ciężko trenuje, jest zdeterminowana i przecież tylko jeden jogurcik sobie zje przed albo jeden jogurcik sobie zje po. To niweczy całą podróż.
A przecież takie zdrowe. No to lecimy do drugiego produktu.
To chyba twoje ulubione.
Drugi produkt, granola i chrupiące musli. Uważam, że granole i chrupiące musli przeżywają swój renesans.
Renesans albo barok. Był też taki okres.
Nie wiem, ale wiem, że renesans. Często powtarzamy, że zdrowie zaczyna się od wiedzy. I to prawda, bez wiedzy nie ma świadomości, a bez świadomości nie ma zdrowia metabolicznego, o które w dzisiejszych czasach naprawdę trudno.
To jak najlepiej tą wiedzę zacząć zdobywać? Ja osobiście zacząłbym od kuchni Braci Rodzeń, bo to jest połączenie praktycznej wiedzy, ale też przepisów konkretnych, które możecie już od dzisiaj wdrażać.
A ja zacząłbym od edukacji dzieci, bo to edukacja dzieci jest najważniejszym elementem do tego, aby społeczeństwo było zdrowe. Do tego służą książki Detektywi na tropie zdrowia.
Najwięcej jednak osób rozpoczęło styl niskowęglowodanowy od tego bestsellera Metoda odchudzania Braci Rodzeń. Potężna pigułka inspiracji, która zapaliła wiele osób do zmiany swojego życia.
Łykać trzeba 3 razy dziennie, popijając wodą. Zapraszamy serdecznie na stronę braciarodzeń.pl. Tam cała wiedza w postaci książek w zakładce książki. Dlaczego? Dlatego, że bardzo często na tych produktach jest napisane fit i że nie dodano cukru. Otóż przygotowaliśmy dla Was taki produkt Sante Fit Granola No Added Sugar. Nie wiem dlaczego po angielsku.
Nie wiem, ale Sante mi się kojarzy ze świętością.
Może ktoś nie zrozumie, że nie ma dodanego cukru i potem będzie to zrozumiałe, że tam jest cukier.
Ja bym tu szukał gwiazdeczek i wytłumaczenia szczegółów.
W każdym razie rzeczywiście mamy takie wrażenie, że okej, rzuciliśmy płatki kukurydziane czy tam z jakimś tam miodową polewą, ale już granola fit to na pewno mogę sobie pozwolić, bo przecież dietetyk powiedział, że produkt fit bez cukru mogę spożywać. No otóż nic bardziej mylnego. Zerknijmy na skład tej granoli. Ja nie mam czasu, żeby wymienić wszystkie składniki tego produktu, ale wymienię tylko kilka. Wybrałem smak truskawki z wiśnią. No to lecimy. Płatki zbożowe, pełnoziarniste płatki owsiane, płatki jęczmienne.
W tym momencie wszyscy nieobudzeni dietetycy wypinają pierś do przodu i są dumni ze swojego zalecenia.
Przecież jest pełne ziarno. Pełne ziarno to zdrowe.
Dobrze, podnosi cukier. Substancje słodzące. Nie ma cukru, ale jest maltitol. No toż to jest po prostu rozbój w biały dzień. Brzmi jak zdrowsza alternatywa, ale jest to po prostu taka substancja, która po pierwsze <laughs> no, ma skutki uboczne, a po drugie podnosi poziom glukozy i insuliny.
No ale oczywiście wielu nieobudzonych dietetyków powie tobie, że jak no w takiej ilości to przecież wszystko jest dozwolone.
Poza tym nie mamy dowodów naukowych na to.
Oczywiście, nie wiem, czy są dowody naukowe, że oddychanie powoduje, że funkcjonujemy. Na wszelki wypadek może przestanę oddychać i poszukam dowodów na to.
Oprócz substancji słodzących jest oczywiście olej słonecznikowy, olej rzepakowy, kolejna substancja słodząca.
To powiem ci, mnie zaskoczyło i to mnie zaskakuje. No bo olej słonecznikowy jest oczywiście w świecie mainstreamowym fit, ale jest jednak mocno prozapalny i powoduje nakręcenie insulinooporności.
Jest też mąka kukurydziana. Jak sami widzicie, zjedzenie takiego produktu wybije twoją glukozę i insulinę w kosmos. A co za tym idzie? Zblokuje spalanie tkanki tłuszczowej, dlatego że twoja tkanka tłuszczowa magazynuje się przy wysokiej insulinie, a spala się, kiedy insulinę obniżysz, więc nijak ten produkt fit nie przysłuży się dla twojego zdrowia i sylwetki.
Na szczęście w stylu niskowęglowodanowym żadnych posiłków przed porannym ćwiczeniem nie musicie spożywać i to jest właśnie ta droga. No idźmy do trzeciego punktu.
Idźmy do trzeciego. Ja tylko na koniec tego drugiego produktu przeczytam węglowodany 64 gramy. 64 gramy w 100 gramach, czyli w całej porcji tej granoli, czyli 300 gram, przeliczcie sobie 3 razy 64 gramy, toż to jest sam cukier, olej słonecznikowy, rzepakowy i dodatki chemiczne.
Wow. W 100 gramach. Wow. No to idziemy do trzeciego, jeszcze lepszego punktu. Batony niskokaloryczne i te fit też.
Dla sportowców. No wystarczy umieścić znanego sportowca na opakowaniu i już wszyscy wiedzą, że to musi być zdrowe, bo przecież sportowcy to jedzą.
Przyznam się, że wiele lat temu korzystałem z takich batonów. Pierwsze te korzystania były takie nieświadome, czyli kupowałem, byłem przekonany, że jest fit, czułem gdzieś tam pod zębami tam różnego rodzaju bakalie i owoce i myślałem, że dostarczam błonnika, ale w momencie, kiedy, zresztą to chyba była nazwa Matrix, kupiłem to, bo byłem jakoś taki bliski do tej nazwy i sprawdziłem skład. Skład, jakby powiększyć do czcionki Arial 12, to zająłby, myślę, że pół strony spokojnie A4.
Ale bardzo fajnie, że Iga Świątek jest na tym produkcie. To przecież no, wybitna sportsmenka i idę o zakład, że takich produktów nie je i czyta z uwagą etykiety. Gdyby przeczytała to, to wyrzuciłaby ten produkt do kosza. No chyba że musi tam czasami skubnąć raz czy drugi raz na potrzeby kamery Rozumiem, że jest to dopuszczalne.
Zastanówmy się, jakie mogą być alternatywy dla takich produktów, bo przecież alternatyw jest mnóstwo. Po pierwsze, nie musi coś wyglądać jak baton. Mogą to być zwykłe orzechy, mogą to być kabanosy dobrej jakości, może to być ser czy inne produkty, które po prostu sobie zjecie, ale też alternatywą jest, uwaga, powtarzam, mój ulubiony wyraz dzisiaj, post. Nie musicie jeść przed treningiem.
Czwarty produkt, no myślę, że to największe zaskoczenie, bo nie jest słodki, ale ewidentnie zblokuje twoje spalanie tkanki tłuszczowej, przekąski bezglutenowe wegańskie, chociażby pod postacią takich widocznych teraz na ekranie wafli ryżowych 7 ziaren.
Tak. Oj, powiem tak, pierwsza myśl moja, zdrowa, metabolicznie osoba z odpowiednią ilością mięśni, naprawdę bardzo aktywna, wysypiająca się bez stresu, no jest w stanie znieść dużo takich wafli. To trzeba przyznać, dużo takich wafli, dużo takich batonów i ma dużą tolerancję na wysokowęglowodanowe posiłki. Ale my mówimy do ciebie, osoby insulinoopornej, która jest niestety skazana na to, żeby odżywiać się niskowęglowodanowo i to jest zły wybór.
A dlaczego? No skład jest następujący. 82% ryż brązowy, granulat kukurydziany, mąka kukurydziana, olej rzepakowy, słonecznik jest w porządku, kukurydza, ryż dziki, kasza gryczana nieprażona.
To ten zdrowy.
Okej. Nie ma tutaj cukru, nie ma tutaj dodatków.
I to jest takie lekkie, takie
Mogłoby się wydawać, że jest tak. Mogłoby się wydawać, że jest spoko, bo tak jak powiedziałeś, na pewno jest to lepsze niż Snickers. Zdecydowanie nie ma tutaj żadnych wątpliwości. Ale węglowodanów w tym produkcie jest 77,9 gram, nie, na 100 gram.
na porcję. 7,2 na porcję, czyli no z 3-4 pykniesz jednorazowo.
7 grama na porcję. 3, dokładnie. No spokojnie pykniesz 3, 3 razy 7, 21. Ile to jest łyżeczek cukru? 3 razy 7, 21, 5 gram, 5 gram, ze 4 łyżeczki cukru, jedząc taki niewinny, niesłodką przekąskę.
Ze 4.
Twój organizm, powtarzamy, nie wykryje tego jako produkt fit, tylko przemieli to na glukozę, podniesie insulinę i zblokuje spalanie tkanki tłuszczowej.
I problem polega na tym wyzwanie, no przecież jakby zjeść to raz na miesiąc, nic się nie stanie. Ale problem polega na tym, że osoby z insulinoopornością najczęściej mają leptynooporność. Już sama insulinooporność powoduje, że czujemy ciągły głód. Rozregulowane mamy hormony głodu i sytości. Dodatkowo leptyna, która powinna sygnalizować do mózgu, że nie jesteśmy głodni, nie funkcjonuje tak jak trzeba, bo jest redukcja tych receptorów, które działają na leptynę i jesteśmy ciągle głodni. Taki jeden wafel bardzo często indukuje tą spiralę ciągłego głodu i jedzenia, której się naprawdę wiele osób nie oprze.
I już piąty produkt, który zblokuje tobie Spalanie tkanki tłuszczowej, no to wszelkiego rodzaju produkty niskotłuszczowe, zero tłuszczu. I zasada jest prosta. Im mniej tłuszczu, tym gorzej. Jak widzisz gdzieś napis zero tłuszczu, to znaczy, że jest tam dużo węglowodanów. Nie ma innej opcji. A jeżeli jest tu dużo węglowodanów przetworzonych, to znaczy, że insulina i glukoza szybują w górę, zblokowane zostanie spalanie tkanki tłuszczowej.
To prawda. Pamiętajcie, że ta cała idea niskotłuszczowego odżywiania powstała w latach 60. Później była rozpromowywana przez lobby cukiernicze, przez lobby niskotłuszczowe, przez lobby producentów żywności i opiera się na bardzo złej jakości nauki, właściwie na zero nauki.
No to teraz szybko na koniec wymieńmy 5 produktów, wymieniliśmy, które zblokują, a teraz 5 przekąsek, które będą taki bonus może.
No to dobra, to numer 1, ja biorę orzechy pod każdą postacią. Na początku stylu niskowęglowodanowego bardziej lubiłem orzechy nerkowca, teraz lubię makadamian i laskowe, ale pekan to jest po prostu mistrzostwo.
Ser żółty, sery generalnie to jest bardzo dobra przekąska w trakcie odchudzania, w trakcie zdrowego stylu życia, zamiast tych właśnie, które podnoszą insulinę.
O ile orzechy pekan można sobie wsadzić do kieszeni i w trakcie biegu gdzieś tam wyciągać, o tyle z borówkami, no nie wiem już co zrobicie, ale można po prostu borówki zjeść sobie po biegu, po wysiłku. Biegajmy na czczo, nic się nie stanie, jeżeli będziemy biegać na czczo.
Czwarty to są kabanosy. Oczywiście można kupić gorszej i lepszej jakości. Cały czas patrzmy na skład, ale dzisiaj kabanosy są inaczej produkowane, więc można zdobyć kabanosy dobrej jakości. To jest bardzo dobra przekąska, jeżeli jesteś głodny w trakcie odchudzania.
No i piąta przekąska nazywa się post, <laughs> czyli w ogóle niejedzenie.
O, no.
Mój ulubiony wyraz dzisiaj.
To ja bym dał jogurt naturalny na przykład z gorzką czekoladą, jak już chcecie jakiś deser.
No to już szóstka, macie bonus, szósta przekąska.
Walnijcie w kciuka, wtedy bezduszne algorytmy podeślą ten film dalej. Cieszymy się, że jesteście. Pamiętajcie, myślcie niezależnie, nie bójcie się wyrażać o swoich opinii. To jest bardzo ważne, żeby być zdrowym metabolicznie.
I prosimy was, dawajcie nam znać o swoich sukcesach i transformacjach. Wiemy, że tysiące z was zmieniło swoje życie właśnie dzięki tej wiedzy. Zainspirujmy innych.
Dobra, no i teraz tylko flow i lecimy dalej. No, światełka nie ma. A jest, dobra, zasłoniłem.
Jest, uwaga. W jakim celu w ogóle No.
Czekaj. Ty już zacząłeś? No to nie.
To możemy to jeszcze raz zacząć w ogóle ten punkt.
Możemy.
To są wszelkiego... Dobrze mówię?
A tak, bo ja już chciałem o swojej historii powiedzieć.
A, no to czekaj.
Dołącz do niezależnie myślącej i pięknie żyjącej społeczności.